Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic dwa Noc Kruka. Także weszliśmy do obozu piratów w poprzednim odcinku. Jakie ładne liście. Yy, nic tu nie ma nigdzie. Ani nic.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
<laughs>
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Dobry.
Sam tak mówiłem.
Kogo my tu mamy? Ha, mam nadzieję, że to nie kolejny bandzior na przeszpiegach.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Nazywam się Gareth. Jeśli masz na coś ochotę, najlepiej zwróć się do mnie.
W końcu to była jego decyzja.
Mam tu wszystko, czego mógłbyś potrzebować.
Ode mnie nie usłyszą nawet słowa.
Wino, broń i sporo innych rzeczy.
Widzi i słyszy się to i owo.
Jeśli jednak szukasz dobrego trunku, lepiej zgłoś się do Samuela.
Mnie to już nic nie dziwi.
Ho.
Ciągle to samo.
Kim jest Samuel?
To nasz gorzelnik, rezyduje w jaskini przy plaży.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie trudno do niego trafić, po prostu podążaj cały czas na północ.
Nie musisz mi tego mówić.
Radzę zrobić mały zapas grogu.
No widzisz, już mi lepiej.
Niektórzy chłopcy nie są zbyt przyjaźni w stosunku do nowych, że się tak wyrażę.
Co on wie o służbie?
A w takim wypadku grog może zdziałać cuda.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Ciągle to samo.
Ja mam jakiś grog?
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
E, mam grog i biały rum, dobrze jest.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Skąd bierzesz swoje towary?
Skip przynosi je z Khorinis, gdzie czasami bywa.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Do niedawna sprzedawał je bandytom, ale od czasu, gdy toczymy z nimi wojnę, wszystko
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Słyszałem coś innego.
trafia do mnie.
Co wiesz na temat bandytów?
Nie można na tym polegać.
Najlepiej zapytaj o to Skipa.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Często się z nimi kontaktował, więc powinien sporo wiedzieć o tych draniach.
Ha, to się nigdy nie zmieni.
Greg rozkazał ostro reagować na pojawienie się choćby jednego bandyty w tym rejonie.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Ha, co on wie o służbie?
Mnie to już nic nie dziwi.
Denerwowało mnie, że jak tam wstęp nie było muzyki.
Sam tak mówiłem.
Albo było, albo bardzo cicho.
A ten wasz kapitan, jaki on jest?
Nikt mi o tym nie mówi.
Twarda z niego sztuka, bez dwóch zdań. I skąpy jak diabli.
Ha, to się nigdy nie zmieni.
Pozwala naszemu skarbnikowi Francisowi płacić nam tylko tyle, byśmy się nie zbuntowali.
Tak, naprawdę tak powiedział.
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
A kiedy któryś z nas zdobędzie coś naprawdę cennego, Greg przywłaszcza to sobie.
No widzisz, już mi lepiej.
Kiedyś zabrałem kompas z królewskiej fregaty, a Greg, rzecz
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Słyszałem coś innego.
jasna, odebrał mi go. Nech, pewnie go gdzieś zakopał, jak resztę swoich skarbów.
Nie można na tym polegać.
Światło się zmieniło.
Naprawdę nie mój problem.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Walić to. No.
Gdzie Greg mógł zakopać kompas?
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Greg powiedział mi, że w ten kompas zaglądała sama śmierć, a potem mnie wyśmiał.
Trzymam się od tego z daleka.
Coś jeszcze?
Nie mówię przecież niczego nowego.
Wzdłuż południowego wybrzeża ciągnie się plaża, do której można się dostać wyłącznie drogą morską.
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Podobno często widywano na niej Grega.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Może tam uda ci się coś znaleźć.
To żadna tajemnica.
Kiedyś sam się wybrałem w te rejony, ale za dużo tam potworów.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
No jeśli chcesz mimo wszystko zaryzykować, nie zapomnij wziąć kilofa.
Ciągle to samo.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Co możesz mi powiedzieć o Francisie?
Greg mianował go zastępcą na czas swojej nieobecności.
Co on wie o służbie?
Niestety Francis w ogóle nie sprawdza się w roli kapitana.
Mi o tym nie mów.
Nie potrafi nawet ściągnąć Morgana z łóżka.
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Tylko Henry i jego chłopaki w ogóle coś robią.
Naprawdę w to wierzysz?
Reszta obija się zamiast pracować. Mam nadzieję, że Greg szybko wróci i porozstawia towarzystwo po
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Naprawdę w to wierzysz?
kątach.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Jakieś wieści?
Od kiedy Greg zniknął, nic tu się nie dzieje.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Nie mów, że to nieprawda.
Pohandlujmy.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Mhm.
Dużo by mnie to kosztowało.
O!
Sam by na to nie wpadł.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Ciekawe, nie powiem. No surowa stal. Czarna perła, to jest sprzęt do tych super trudnych mikstur i tak dalej.
Zrobiłbym to inaczej.
Co to była?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Ciężka kusza, biały rum. Kurde, to mnie, to mnie korci.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Tylko nie ma za bardzo tutaj.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
To też mnie korci. To nie jest taki bezsensowny zakup.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Kowa zguba.
On myśli, że to takie łatwe.
Walić to.
Mnie to już nic nie dziwi.
Miecz, szlagi,
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
sztylet. Z tego nie skorzystam, z tego nie skorzystam.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Trzy mogę oddać.
Nie mów, że to nieprawda.
No. Już złota widzę trochę jest.
Zrobiłbym to inaczej.
Widzi i słyszy się to i owo.
Mhm. Hmm.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Hmm.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To czy do kogoś należy, nie pamiętam do kogo.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Korci teraz ten pas. Ma od siły, ale
Nie mów, że to nieprawda.
Tak, naprawdę tak powiedział.
pomyślimy. Dobra, tu jeden obgadany.
Dużo by mnie to kosztowało.
Siup. Mm.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
O. No proszę.
Nie mów, że to nieprawda.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Co słychać?
Nie narzekam.
To była jego decyzja.
Co prawda trochę się nudzę, ale przynajmniej nie muszę pracować.
Przecież wiadomo, o co sprawa.
Czekam na nowe zadanie od Grega.
Jakie zadanie?
Nie wolno mi o tym mówić.
On myśli, że to takie łatwe.
Bez urazy, ale ciężko pracowałem, by je dostać i nie mam zamiaru go stracić.
Ciągle to samo.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Ode mnie nie usłyszał nawet słówka.
Przepraszam, ale nie mam czasu. Muszę trenować.
Żadna wielka sprawa.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Henry i Morgan dowodzą grupami abordażowymi. Mogą cię podszkolić w walce wręcz.
Sam tak mówiłem.
Ludzie Henry'ego ćwiczą się w walce bronią dwuręczną.
Nawet
Morgan nad siłę takiego oręża przedkłada szybkość broni jednoręcznej.
On myśli, że to takie łatwe.
on nawet nie wie, jak się trzyma
Kto jeszcze?
Nie mam pojęcia.
miecz.
Nigdy nie interesowałem się innymi rzeczami.
Co on wie o służbie?
Wydaje mi się jednak, że Jack, Aligator i Samuel mogą ci pokazać jakąś przydatną sztuczkę.
Sam by na to nie wpadł.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dzięki.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Hmm, hmm, hmm.
Nie musisz mi to
Coś, cokolwiek gdzieś tu leży.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Musi po prostu wiedzieć.
Nic tu nie mam, że w sumie dlatego to jest tak biednie, bo jest dopiero drugi rozdział w całej grze, więc sporo rzeczy jeszcze się nie pojawiło.
Hej! Wszystko w porządku?
Co się dzieje? Henry cię tu przysłał? Powiedz mu, że niedługo dostanie swoje deski. Jeśli go to nie urządza, to niech sam je sobie piłuje.
Liczy się tylko siła, więc nie mów mi tak.
Co robisz z tymi deskami?
A jak sądzisz? Są potrzebne do budowy palisady, ośle.
Tylko siła.
Greg uznał, że warto lepiej ufortyfikować nasz obóz. Ale uważam, że nie ma to większego sensu. Jeśli bandyci nas zaatakują, to ta śmieszna palisada ich nie zatrzyma. Powinniśmy byli pozbyć się ich dawno temu. Gdybym wiedział, co tu się będzie działo, zostałbym w Khorinis.
Byłeś w Khorinis?
Tak, trochę się tam kręciłem, podcinając sakiewki i zajmując się drobnym szwindlem. Ale im mniej statków zawijało do portu, tym gorzej szedł interes. Zabawa ze strażą przestała się opłacać. I tak dołączyłem do Grega.
Gdyby to zależało od nas, to
A teraz siedzę tutaj. Ach, cały dzień piłuję drewno na palisadę, która i tak jest bezużyteczna.
Sam tak mówiłem.
Mogę ci pomóc w piłowaniu?
Nie trzeba, dam sobie radę. Niedawno przyłączyłem się do obozu i jeśli pozwolę, żeby inni za mnie pracowali, będą mieli mnie za lenia, rozumiesz?
Mam się od tego.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Nie mów mi to nieprawda.
Mogę ci pokazać, jak opróżniać ludziom kieszenie tak, aby tego nie zauważyli.
Znaczy,
Ale musisz być co najmniej średnio zręczny, bo inaczej nie ma sensu zaczynać nauki.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
No.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie ma to sensu, bo i tak nie miałem dużo zręczności.
Zrobiłbym to inaczej.
A kogo tu widzimy?
A kogóż to stary Skip znowu widzi?
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Ja cię znam.
Słyszałem coś innego.
Zatoka koło miasta, pamiętasz?
Skip? To ty?
Nie mów, że to nieprawda.
Jak widać, trudno mnie zapomnieć.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Ale wydaje mi się, że jeszcze gdzieś cię widziałem.
Sam tak mówiłem.
A, no tak.
Mnie to już nic nie dziwi.
Rysownik się nie popisał, ale to byłeś ty.
Nie można na tym polegać.
Ale nie ma o czym gadać.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Na swoim liście gończym też wyglądam dość szpetnie.
Trzymam się od tego z daleka.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Co tu robisz?
Wróciłem z Khorinis i czekam na powrót kapitana Grega.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Widziałem Grega w Khorinis.
Słyszałem coś innego.
Naprawdę? Niech to diabli!
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Coś musiało pójść naprawdę źle. Powinien już dawno wrócić z naszym statkiem.
Robiłbym to inaczej.
Najlepiej będzie, jeśli wrócę do Khorinis i poczekam tam na niego.
W końcu to była jego decyzja.
Ale nie dzisiaj. Dopiero co wróciłem.
To naprawdę nie mój problem.
Co możesz mi powiedzieć o bandytach?
Nie mów, że to nieprawda.
Bandytach? Napadają nas, od co?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Niby po co wznosimy tę palisadę? To my ich tu przywieźliśmy.
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Nawet z nimi handlowaliśmy. Żebyś wiedział, ile oni mają złota.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Całe krocie, mówię ci. Byli gotowi płacić każdą cenę za beczkę rumu.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Ale to już należy do przeszłości.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Teraz trwa wojna.
Co się stało?
Nie można na tym polegać.
Ci dranie nie zapłacili nam za ostatnią dostawę.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
A więc poszedłem do nich, żeby dostać swoje złoto. Kiedy tylko wszedłem na bagna, ci obwiesie rzucili się na mnie.
Ciągle to samo.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Co gorsza, załatwili Angusa i Hanka, dwóch naszych najlepszych żeglarzy.
Trzymam się od tego z daleka.
Nie zapuszczaj się na bagna, mówię ci.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Atakują każdego, kto wygląda inaczej niż oni.
Sam tak mówiłem.
Spotkałeś kiedyś kruka?
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Pewnie. Stałem wtedy na straży z Henrym.
Nie można na tym polegać.
Widzieliśmy, jak kruk zostawia swoich ludzi w wieży stojącej kawałek na południe stąd.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Skoro zostawił ich tak blisko, <laughs> to na pewno mają nas szpiegować.
On myśli, że to takie łatwe.
Widziałem też, jak obchodzi się z ludźmi, którzy nie okazują posłuszeństwa.
Nieprzyjemna sprawa.
Ciągle to samo.
Kiedy ktoś pokaże choć cień niesubordynacji, może stracić głowę.
No przecież wiadomo o tym od dawna.
Uważaj na kruka, dobrze ci radzę.
Nie można na tym polegać.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Potrzebny mi pancerz bandytów.
Chcesz tam iść?
Tego jest więcej, wierz mi.
Odbiło ci do reszty? Kiedy bandyci odkryją, że nie jesteś jednym z nich, nakarmią tobą węże błotne.
Gdzie się z tobą zgadzam?
O.
Wiesz, gdzie mógłbym znaleźć taki pancerz?
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nigdy się nie poddajesz, co?
Naprawdę w to wierzysz?
Dobrze więc. Kiedyś mieliśmy jeden taki.
Trzymam się od tego z daleka.
Może wciąż leży gdzieś w chacie Grega.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Może ci go da, jeśli tylko wróci.
Nie mów, że to nieprawda.
Cięcie.
Cały gothicowy dzień zleciał.
Naprawdę nie mój problem.
Opowiedz mi coś więcej o Angusie i Hanku.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Angus i Hank mieli spotkać się z bandytami poza obozem.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Mieli ze sobą wszystko, co tamci zamówili. Kutą stal, wytrychy i inne takie rzeczy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Niestety nie wrócili. Te sukinsyny musiały ich załatwić.
To tylko plotki.
Morgan i Bill szukali ich, ale bezskutecznie.
Naprawdę w to wierzysz?
Bill był szczególnie smutny, bo Angus i Hank to jego bliscy przyjaciele.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Jest młody i słabo znosi takie wydarzenia.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Inni przyjęli to ze spokojem.
To naprawdę nie mój problem.
Utrata dóbr nie jest niczym wielkim.
To naprawdę nie mój problem.
Ech, ale ten grog, który nieśli... Było tego ze dwadzieścia butelek!
Czy coś się w końcu zmieni?
Nieprzyjemna sprawa.
A jak się dostać do chaty?
O, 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 spokojnie, chłopcze.
To naprawdę nie mój problem.
Chcesz podwędzić coś, co należy do Grega?
To naprawdę nie mój problem.
Kiedy kapitan opuszczał nasz obóz, polecił Francisowi pilnować, aby nikt nie wchodził do jego chaty.
Kiepska sprawa.
Naprawdę w to wierzysz?
Co możesz mi powiedzieć o Francisie?
To nasz skarbnik.
Sam by na to nie wpadł.
Kapitan mu bardzo ufa. To dlatego powierzył mu zastępstwo.
To rzeczywiście prawda.
Chociaż reszta chłopaków nie szanuje go zbytnio.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pogadaj z Samuelem.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Siedzi w małej jaskini na północ stąd.
Czy coś się w końcu zmieni?
Samuel wie prawie wszystko o prawie wszystkich.
A słyszałem coś innego.
Możesz mnie zabrać do Khorinis?
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie, wyruszam później.
A słyszałem coś innego.
Najpierw muszę odpocząć i napić się grogu.
Nic mnie już nie dziwi.
Masz może coś do sprzedania?
A słyszałem coś innego.
Jeśli chcesz pohandlować, to pogadaj z Garetem. On zajmuje się naszymi zapasami.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
W tej sprawie grogu ja się martwię przypadkiem.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Gdzie idziesz? Aha. Żeby przypadkiem Bezi mu tego nie rzucił, więc zrobimy tak.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Kiepska sprawa.
Skip.
W sprawie grogu brakuje dwudziestu butelek, tak?
Nikt mi o tym nie mówił.
To było wiadomo od dawna.
Tak, do cholery! To był nasz cały zapas!
Nikt mi o tym nie mówił.
No.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie wiem, czy któryś tutaj nie chciał się z nami bić, więc tak na wszelki wypadek.
To było oczywiste od dawna.
Nowy! I dobrze, przyda nam się każda para rąk.
Mnie mówili co innego.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Jak leci?
Na razie w obozie jest cicho.
To naprawdę nie mój problem.
Myślę, że trochę odpocznę. Na twoim miejscu zrobiłbym to samo.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Od kiedy są tu bandyci, łatwo o kłopoty.
Nic mnie już nie dziwi.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Co wiesz o bandytach?
Poza tym, że są niebezpiecznymi mordercami i mają przewagę liczebną,
Inaczej bym się do tego zabrał.
Tak.
mają dużo złota, które wydają jak najęci.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
A właściwie to wydawali dużo złota, bo za ostatnią dostawę nie
To było oczywiste.
Mnie to już nic nie dziwi.
zapłacili. Nie sądzę, żeby zabrakło im złota.
Sam by na to nie wpadł.
Pewnie pomyśleli, że wszystko ujdzie im na sucho.
Mnie to już nic nie dziwi.
Co wiesz o Francisie?
Masz na myśli coś innego niż to, że jest leniwy i niezaradny?
Sam by na to nie wpadł.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Tak.
Pomyślmy. Nie, nic innego nie przychodzi mi do głowy.
Czy coś się w końcu zmieni?
Szczere.
Nikt mi o tym nie mówił. Patrzcie państwo! Nowy! I do tego szczur lądowy! Nie jesteś aby za miękki na pirata?
Jakieś wieści?
Poczekaj chwilę.
The fuck?
<laughs> Nie, nie mogę powiedzieć, by cokolwiek się tu zmieniło. Wszystko po staremu.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Ciebie? Jasna sprawa. Mogę ci pokazać, jak ćwiczyć siłę i gibkość ciała. Ale z drugiej strony, czemu miałbym to robić?
Bo postawię ci flaszkę rumu?
Nieźle, chłopcze. Wiesz, o co chodzi w tym fachu. Tylko nie przynoś mi jakiegoś taniego bimbru.
Zorganizuję grog.
Chcesz mnie otruć? Chcesz mnie zabić? Czy ty w ogóle masz pojęcie, z czego robi się grog? Stary Samuel pędzi dobry trunek. Postaraj się o niego. Kosztowałeś kiedyś specjału Samuela?
Nie miałem okazji.
A więc musisz go spróbować. Diablo dobry. Uwielbiam go.
Naucz mnie czegoś.
Miałeś przynieść mi coś dobrego, chłopcze.
To chyba nie tutaj był ten, co coś tam pobić nas czy coś.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Chyba nie tutaj.
To oczywiście prawda.
Chyba.
Sam by na to nie wpadł.
<laughs> No to jest jeziorko. O proszę.
Tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi tak.
Nie pamiętałem o tym.
Nic nowego.
Słyszałem coś innego.
Gold.
Co jest?
Przynoszę mięso.
O, zaraz, najpierw muszę się napić. No, już lepiej. Dobrze, powtórz mi, czego chcesz.
Jack Alligator kazał mi przynieść to mięso.
No tak, teraz sobie przypominam. Dawaj je tu.
Co tu robisz?
Greg powierzył mi dowództwo nad jedną z dwóch grup abordażowych. Jestem odpowiedzialny za zaopatrzenie, które dostarcza nam Jack Alligator. Odpowiadam też za to, aby okoliczne stwory nie zbliżyły się zanadto do obozu. Pomagają mi w tym moi chłopcy. Powiedziałem im, że ma tu być spokojnie, kiedy kapitan Greg wróci.
Co myślisz o Francisie?
A co mnie on obchodzi? Nic do niego nie mam, jeśli on nie ma nic do mnie.
Czy on nie jest tu szefem?
<laughs> Myśli, że jest tu szefem. Ale Greg kiedyś wróci i wtedy Francis pójdzie piłować deski.
Jeśli chodzi o Angusa i Hanka,
Nawet mi o tym nie mów. Pewnie dorwali ich bandyci. A ten drań Angus miał przy sobie mój pierścień. No dobra, to był już jego pierścień. Uczciwie wygrał go w kości. Ale ja pewnie bym się odegrał. A tak jak kamień w wodę. Jeśli znajdziesz gdzieś mój pierścień, przynieś mi go, a ja ci to wynagrodzę.
idź spać.
Doskonały pomysł.
Obawiam się tej kwestii dialogowej, ale... O.
Robisz coś konkretnego?
Ej, wolnego! Moja praca jest bardzo ważna. Nadzoruję szkolenie moich ludzi. Staram się ich zmienić w nieustraszonych wilków morskich, najlepszych piratów, jacy kiedykolwiek żeglowali po tych wodach. Nie wysługuję się ludźmi. Każdy z nich dostaje niezły grosze za swoją robotę.
Chcę dołączyć do waszej grupy.
<laughs> Do nas? Moi chłopcy na razie obijają się na plaży. I nawet palcem nie kiwną, póki kapitan nie wróci. To wiem na pewno. A jeśli chcesz pokazać, na co cię stać, możesz oczyścić plażę na północy. Pełno tam różnego śmiecia. Jeśli się tego pozbędziesz, chłopaki na pewno cię zaakceptują. No, witam w mojej ekipie. No, a teraz wracam do obowiązkowego wypoczynku.
No. Wake up. Kurde, już ciemno.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Mogę cię podszkolić w walce bronią jednoręczną.
Naucz mnie tego. Idź spać.
W takim razie dobranoc.
Mhm. Epic. Zaraz, zaraz, zaraz. Aha, to nic, dobra.
O, czyżby nowa twarz? Masz ochotę na rum? Albo coś mocniejszego?
Kurde.
Chciałbym pogadać z tobą o Francisie.
Nie chcę słyszeć o tej imitacji kapitana. Cały dzień tylko grzeje tyłek na ławie i myśli, że jest kimś ważnym. Nie mam pojęcia, co za demon opętał kapitana, że wpadł na taki pomysł. Czego chcesz od tego ważniaka?
To wszystko? No, myślałem, że trochę więcej tam miał.
Hej!
O, lepsze światło.
Muszę się dostać do chaty Grega.
Naprawdę? A po co?
Potrzebuję pancerza bandytów.
<laughs> Francis nigdy nie pozwoli ci tam wejść, żebyś mógł sobie coś zabrać. Chyba że masz coś, na czym mu bardzo zależy.
Tak?
Wiem, że Francis ukrył coś w opuszczonej kopalni w kanionie. Kiedyś staliśmy razem na straży. On jak zwykle zasnął. Przez sen zaczął coś mamrotać. Nie wiem, co tam schował, ale to musiało być dla niego bardzo ważne. Może zdołasz to wykorzystać. <laughs> Kiedy kapitan wróci i zobaczy, że z chaty coś zniknęło, Francis wpadnie w poważne tarapaty.
Coś nowego wydarzyło się w obozie?
Od czasu jego wyjazdu nic się tu nie działo. Morgan i reszta jego chłopaków głównie chlała i obijała się. Tylko Henry zabrał się za jakąś robotę. Wziął swoich chłopaków i zaczął stawiać palisadę. Najwyższy czas, żeby kapitan Greg wrócił i porządnie kopnął Francisa w ten jego tłusty tyłek.
Chyba się jednak przejdę do Grega. Pewnie stracę czas, ale...
Coś nowego wydarzyło się w...
Aha.
Od czasu...
Co możesz mi zaoferować?
Mam wszystko, czego może potrzebować pirat.
Czyli to. Aha.
Chcę czegoś mocniejszego.
A, mamy tu konesera. Z chęcią poznam nowe przepisy. Dobry trunek musi być przejrzysty i mocny. Powinien spływać w głąb gardła niczym płynny ogień. Ciężko to osiągnąć, ale chyba znowu się rozgadałem, a ty chcesz się napić. Proszę bardzo. Mój własny wynalazek. Nazwałem go Szybki Śledź. Jak ci smakuje?
Niesamowite.
Hehe, nie inaczej. Nie znasz przypadkiem dobrych receptur? Chętnie się nauczę pędzenia czegoś ciekawego. Jeszcze jednego?
Daj trochę tego szybkiego śledzia.
Srogi trunek, ale ma swoją wartość.
Techno. <laughs> Dobra, może starczy. Tup, tup, tup. No. Takie mini mikstury szybkości. dziesięć na dziesięć.
Spróbuj tego.
Aaaa, smakuje jak płynny ogień.
Naucz mnie czegoś.
Coś znalazłem? Chyba nie. Ja mam szybkich śledzi. dziesięć, czyli tyle, co chciałem wziąć. Dobre. Liczenie bez liczenia. Wyższa matematyka. Nocna plaża jest chyba tam. To ja to zrobię w następnym odcinku. A w tym do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.